I witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry GTA San Andreas w wersji remaster. Między odcinkami tak, poszłam do siłowni, ha, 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 ura, i zjadłam sobie coś tam. No i tyle. Możemy robić dalej misję.
Hey, Ryder. This nigga low. Ryder!
Póki co na razie szybko, wszystko idzie bardzo ładnie.
Yeah, CJ. Hey, CJ, tell me why I didn't finish high school.
Because you've been dealing drugs, man, since the age of 10.
No, that ain't it.
<laughs> Cause you had put hands on that teacher for wearing baller colors.
<laughs> No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh, yeah. A genius.
<laughs> Oh, yeah.
Who has more straps than anybody?
More guns.
Who has all the straps, huh?
A man with a lot of guns. Shit, I give up.
The army, my nigga. The army. Let's go.
Yeah. Yeah. Get that out of my face, man.
Go hit the wet. Go hit the wet.
You know I don't fuck with that, man.
Oh, come on, man.
Come on.
Buster.
Dobra, jedziemy. Patrzyłam się. <laughs> Standard. Nie ma żadnego radia. Chciałabym, ale nie chcę mieć praw autorskich.
You think you can roll this van without killing us both?
Hey, Ryder, where we going?
Kurde, przecież umiem
Ocean Dock.
How we get this van?
jeździć.
It wasn't outside when I came through.
My homie LB, he like a clockwork ninja. Real dependable, unlike some of you motherfuckers.
Give it a rest, man. I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you. CJ, you gotta stick by your homies.
Yeah, I guess.
Z ziomkami masz trzymać. O, pewnie tak. Z kumplami najlepiej jakimiś. Żeby nie być samym. O, Jezu, ale wy się włóczycie. Znaczy włóczycie. Wleczecie. Włóczycie. To są dwie różne rzeczy. Aha, chciałam pip pip zrobić. O, no wy jesteście... Co to za misja była? Nie pamiętam. Kogoś mam zaś okraść? Pozbierać coś?
This is the spot. National Guard Depot.
Aha, magazyn Gwardii Narodowej.
Man, this shit look real serious.
Wojsko!
Are we up for this?
It's National Hard, fool. Weekend soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs.
Niedzielni Niedzielni żołnierze.
Get in there and open the damn gate.
Niedzielni żołnierze. Dzień dobry. Otwórzcie mi bramę. <laughs> Nie, gdzieś się skakało. Znaczy gdzieś. Nie gdzieś, tylko się po prostu skakało.
Hey, stop where you are! Trust me, I'm...
<laughs> Jasne, Eliska!
Oh, yeah? What's happening?
<laughs> Dawaj broń. No czekajcie, bo się... Oj.
You tripping?
<gasps> Ja już nie mam życia. Aha, strzel w przełącznik.
Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure.
No super, zaraz mnie zje. Tamtego muszę jeszcze sprzątać.
Oh, look, a gat. You in a whole lot of trouble, tough guy.
Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
Keep this busy. No, ale przecież ja mam mało życia.
Okay, we in. Move it, Ryder.
Jest tam kto? Jest. No i właśnie tak to się kończy, że on mi gdzieś ten...
Let's go, bitch.
Kuźwa! Jej! <laughs> Pierwszy zgon musiał nastąpić. Zatwierdź misję nie na ostatni punkt kontrolny. No, przesadziłam, jeśli chodzi o bicie się na piąstki z gościem. Jej! Pierwsza misja, którą ci zrobiłam za pierwszym razem.
You think you can roll this van without killing us both?
Hura. Znaczy nie hura.
Hey, Ryder, where we going?
Ocean Docks.
How we get this van? It wasn't outside when I came through.
My homie LB, he like a clockwork ninja.
Nie no, może nie hura, ale tak mówię, no mogą być takie misje, gdzie
Real dependable, unlike some of you motherfuckers.
Give it a rest, man.
właśnie coś takiego się zdarzy.
I lost my little brother, and now I lost my mom.
Don't matter how much shit the city throw at you.
Że niespodziewane to będzie.
CJ, you gotta stick by your homies.
Bo jako misja nie jest trudna.
Yeah, I guess.
Misja nie jest trudna, jak widzicie. To nie jest ten. Tylko mogłam od razu zacząć do tych wojskowych strzelać. A no. No ja żem się chciała, nie wiem, co chciałam. Pobawić się z nimi najwyraźniej. No. Zaraz to szybko naprostuję. O, taka sama ciężarówka jedzie. No, więc teraz pamiętam od razu. Lecik do łapek.
This is the spot.
Da się to przeskoczyć. Trzeba X naciskać.
Hey, stop where you are!
What's up?
Oh, you think you hard?
Jeden, zaraz przyleci tamten. No i od razu trzeba było ich ten. Czemu ja chcę przeładować? Przecież tu się nie da.
Punk ass bitches.
Tu się nie da <laughs> przeładować.
Nice job, CJ. Thought that was a suicide mission for sure.
Tylko mnie nie przejedź.
Get out the damn way, CJ. Now open the warehouse and keep these motherfuckers busy.
No
Okay, we in. Move it, Ryder. You in it for life.
i właśnie tak to się kończy, że właśnie on ten...
CJ, fool.
No już, o co chodzi? O, i teraz zabawa.
I watch our backs while you use the forklift to collect the crates.
Zabawa, jej, podnieś, opuść, podnieś, opuść. A nie było jakoś ten? Tak to zrobione, że trzeba było wytegować? Przytrzymaj, aby What? Jakim cudem my to zapakujemy?
Okay, homie, let's load this shit up.
Spokojnie, ja się tu zmieszczę. Ja mam uprawnień na wózki widłowe. Mój tata miał kiedyś na wózek widłowy. O, jakieś trudne to nie jest też. No wiem, no popełniłam lekki błąd. <gasps> O!
Shit, CJ, shit.
Jakie shit? Ja nie jestem shit, ja nie jestem... <laughs> Szybko. No i jeszcze jedna. No i już to będzie. Raczej jak złapiecie, to raczej to nie wypadnie wam. I są wszystkie, czy jeszcze coś tam jest?
It's too many damn weekend soldiers.
They got more crates outside, CJ.
Gdzie? Gdzie te skrzynie są na zewnątrz? Ale gdzie? A tu chyba, co? Tu są te dwie skrzynie. O Jezus! Przepraszam! Co ja robię? Kto gdzie? <laughs> Szybko przy... To był wypadek! Wypadek w pracy. No dobra, jeszcze dwie skrzynie. <laughs> Sorry! Będziesz żył.
They crawling out the woodwork.
O nie! O no, jak ja teraz to ten podniosę? Da radę? <laughs> Nawet bez podnoszenia. Nie. <laughs> Jakim cudem to się trzymie, nie mam zielonego pojęcia, ale się trzymie, to jest ważne. Reszta to tam. Reszta to tam ujdzie w tłumie. Nie! <laughs> Nie wciśnie mi się. Nie. <laughs> Udało się.
Come on, CJ. We got enough.
<clears throat>
CJ, get up front and drive us out of here.
No już. Furgonetka. Gdzieś tam osłaniał nas, co? Gościu. Miejmy nadzieję.
LB got us a spot in Willowfield. Hit the gas. Damn, man, these idiots just don't give up.
What's happening back there?
These part-time soldiers got a chip on their shoulder.
Nice rhymes, man. Hey, we real heavy.
Aha.
Toss some crates.
All right, check it out. Sound the horn, I throw a crate at them.
Nie wiem, bo nie widzę, co z tyłu jest. Czy ktoś za nami jedzie? A muszę wyrzucić? A ja nie chcę wyrzucić. No to teraz widzę. Oj, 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 rzuciłam im.
I ain't rolling with you no more, man. Keep off that water, homie. It mess with your mind.
Whatever you say, fool. You don't know what's going on.
And what that mean?
I ain't listening to no more of your bullshit.
Oj, oj.
We got the guns. You ain't no gangster, homie. You what, smooth? You don't want no trouble. I keep it real.
You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks, homie.
Czemu tędy?
Which it could do if it gave you a hit first.
Jak ja mam tam... Może tędy.
I ain't listening to you, Carl.
Czemu w ogóle pokazuję tam? A. Ile?
That shit was tight.
Tight. Man, that shit was shit.
Man, you say you down for the homies, but all you do is complain.
<laughs> Już mogłam to 4 minuty szybciej zrobić.
Hihi. Hihi, haha. Chowaj broń. Dobra. <gasps> Panie! Dawaj ten mutur pizzowy. Złaź. Czekajcie, gdzie jest zapis? Aha, tu jest zapis. Już nie mamy... Oj, przepraszam. <laughs> Ale to nie było specjalnie, kurde. Ziomki mnie obronią, możesz mnie cmoknąć. Chyba. Ale to jeździ. <coughs> Mam tam miejsce? <clears throat> No mam, bo wyniosła tamten wcześniejszy. Nie, udało się. Dobra, będzie teraz trzeba wyjeżdżać dalej, bo już nie mam tu nigdzie misji blisko. Więc no... Dobra. Jest zapis, jest 20 godzina i kogo my tam mamy? Dobra, mamy tego CV. A ja w ogóle gdzie? Co się moim autem tym stało? Tym lowride'em? Zszedł. Nie ma. Dobra, idziemy do Big Smoke'a. Big Smoke. Duży papieros. <laughs> Chcesz się zasikać? No to do toalety, a nie gdzieś na drodze, ty człowieku. Dobra. O, czy to jest to? Po złej stronie torów?
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
You know me, Officer Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
Don't touch me, your pig hands.
That's right, Carl. I got my eye on you.
And like I give a fuck.
We're watching you, Carl.
Motherfucker!
Paka, paka, o co chodzi?
What was that all about, baby?
You tell me.
Oh, hell, man. They got their nose in everything. Can't shit without Tenpenny taking an interest. The hell with him.
Yeah, I guess. What's really up?
Hey, thinking of taking a little ride. 3 Deep mentioned a little something that might put us deeper in the game.
All right, I'm down.
Czy to jest ta misja? Czy to nie jest jeszcze ta misja?
Too, Smoke.
Unity Station.
Tak, to jest ta misja! Za którym razem Eliska zrobi. Ponoć ona jest najtrudniejszą misją w całej grze. Znaczy chyba memowa, ta misja z pociągiem, że będę musiała tylko jechać za pociągiem blisko. Ale zobaczymy. Chyba że mi się naprawdę myli, no to wtedy. Tu będziemy mieć ten crossa dostaniemy.
Tak czy nie?
What we looking for, Smoke?
Some Vagos cats meeting some San Fierro reefer, cutting some kind of deal.
Tak mówię, albo mi się myli.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos SA.
Ale coś takiego było. I to była ta misja trudna.
Shit, you got me.
That look like them.
Motherfuckers clocked us.
No tak, i oni właśnie będą ten na tym dachu i trzeba będzie jak najbliżej być nich, żeby on ich właśnie, o właśnie.
We gotta get those fools.
Skakuj.
Follow that train.
No i to jest ta trudna misja. Zobaczymy.
Get me close, CJ. I'm about to pop these fools. Roll up on them, CJ, so I can get a shot.
Trzeba właśnie tak blisko jechać, żeby on mógł trafiać. Jeszcze trzech. No powinien już <laughs> zejść. No trafiaj tam w gości.
Oh, fuck. Oh, oncoming train.
No spoko, no widzę, że pociąg jedzie, nic się nie dzieje. Jeszcze jeden chyba został. No come on. Ważnie nie trafiasz.
Take the high road on the... Hey, let's get out of here before the cops show, man.
No i tyle. I to była ta... Mogę zejść? Obrazisz się?
Was it always like this?
I to była ta trudna misja.
What's what always like this?
Always fucked up around here? Or is it because of the drugs?
What you think, man?
I don't know. That's why I'm asking you.
Yo, hey, don't ask a wise man, friend.
No.
Ask a fool.
To była to trudna misja.
That's what I was going.
Jakby ktoś pytał.
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
Jak mówię, sterowanie zrobili w miarę dobre. Więc no nie ma problemu przy tej misji. Każdy GTA miał jakąś tam trudną misję. Vice City miało te helikopterki, te co trzeba było bombki podsadzić na tym. Trójka, nie wiem, nie pamiętam. <coughs> Wyścigi? <clears throat> Nie wiem właśnie, co tam było. No i San Andreas miało tą misję.
Hey, you better clear up, CJ. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
All right, homie. You be careful with those cats. I'ma see you later.
No.
Tyle. Tyle, panie. Tyle trudne. Ja sobie, wiecie, podjadę, żeby coś zjeść, bo nie pojadę do domku, żeby sobie zapisać, tylko sobie po prostu zjem, bo raczej, jak mówię, na razie nie ma jakiejś misji, która by mi sprawiła większy problem, o której pamiętam mniej więcej. Dobra, idź coś zjeść.
Oh, what would you like?
Pełna taca, bo tam macie pizzę i sałatkę i... Pełna taca? Aha, podwójne deluxe to było, o Jezu.
Stack 'em high, sir.
Pomyliło mi się. Pełna taca to są pizza. Na obrazku nie widzisz, ślepa jesteś, co masz na obrazku? <laughs> No to podjedziemy sobie jeszcze do Big Smoke'a. Zobaczymy. Chyba że nie będzie chciał, bo tak jak mówię, no są czasem... No nie, no, okej. Tylko biznes. Business is business.
Hey, CJ! Baby, what's up, man?
What's happening, Smoke?
Bąku.
Chillin'.
Ja tak do kota czasem mówię,
Wanna go for a ride?
Yeah.
bąku.
You drive.
Mały.
All right.
We going downtown.
Do kota tak mówię czasem bąku. Naprawdę. Bąku. Radio masz włączone.
This better not be another cop errand, man.
No, man, this is strictly for the homies. I gotta be honest with you, CJ. We could be getting into some heavy shit, baby.
What you into, Smoke?
A lot of shit about to go down, Carl.
Babe.
Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
<laughs> Rosyjskie psy.
Russians? Now, all my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met one.
Ruscy?
Then the wall comes down and we all supposed to be friends. 5 minutes later, my cousin gets laid out by some Rusky fresh.
Ruskie pieski?
Look, Carl, before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man.
Look, Smoke, we go way back. We grows, man.
That's what I'm talking about. That's my dog. Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here and blast them, all right?
Nie jestem twoim psem, kurde!
I'm down, dog.
<clears throat>
Hey, baby, want company?
Motherfuckers!
Ups. Nie ma towarzystwa.
CJ, get in here.
Kończyło się.
Oh, they use some cover. They blasting like fools in this motherfucker. Ice those fools, CJ.
Jak się ten...
Big Smoke, you make big mistake.
Watch yourself, CJ. I think they pissed. CJ, take the right and cover my ass. Keep it up, baby. That's my dog making y'all pay.
Nie jestem twoim psem. Halo, halo.
Ratatatata, ratatatata, ratatatata. Ratatatata, kto jeszcze? A tam kamizelka jest. Zszedł? Nie.
Stick with me, CJ. We out of here, baby.
Jakie baby? Ja nie jestem baby! Baby musi pozbierać pieniążki! Na koszu. <laughs> Halo, baby ma jeszcze kamizelkę, stój, wait a minute. Już idziemy. Tam góry nie idę.
Stick real close, Carl. Keep your head down. The ass thick as shit in here.
Smoke, you and your friends are dead men.
Motherfuckers, back me up.
<laughs>
That's my homie, CJ. <laughs> Homie, you ice cold, baby.
Wiem. Ty już jesteś... Bardzo proste. <gasps> Czemu nie możesz mi zmienić smoke mi zszedł? <laughs> Kur... Ostatni punkt kontrolny. Kur... <gasps> Panie dziadu, kuźwa, czemu on tak poleciał?
This better not be another cop errand, man.
Nah, man, strictly for the homie.
To ja nie skułam misji.
I gotta be honest with you, CJ. We could be getting into some heavy shit, baby.
Kurde, czemu mi w ogóle zmieniło broń ten?
What you into, Smoke?
Ja chcę to, co mam, a nie...
A lot of shit about to go down, Carl. Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
Russians?
To nie moja wina, on się skuł.
Now, all my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met one.
Głupek.
Then the wall comes down and we all supposed to be friends.
Dobra, przeskipuję, bo chyba można. Można? Można.
CJ, get in here. Oh, there you are. Use some cover. They blasting like fools in this motherfucker. Ice those fools, CJ.
Big Smoke, you make big mistake.
Watch yourself, CJ. I think they pissed. CJ, take the right and cover my ass. Keep it up, baby. That's my dog making y'all pay.
No to jest nie halo. On tam debil poleciał tam do tych... Debil, kuźwa. No ja sobie dam radę, a on kuźwa mi zaś wyskoczy.
Stick with me, CJ. We out of here, baby.
Tak, swojego trafiłam. Brawo, kuźwa.
Stick real close, Carl. Keep your head down. The ass thick as shit in here.
Ale ja chciałam pozbierać.
Smoke, you and your friends are dead men.
Motherfucker, back me up. That's my homie, CJ.
On mi zaś kuźwa pod lufę, pod...
Homie, you ice cold, baby.
Fajnie.
Ja ledwo żyję,
Time to return the favor, baby. Get on.
Ale tam jest amunicja darmowa, debilu, kuźwa mać. <clears throat> Złamany człowiek. Złamas. <laughs> Prawie.
They after us on the bike, Smoke.
Waste any motherfucker that follows us.
Fajnie, że ja zaraz zejdę.
Shit, man, they coming for us in a truck.
Don't tell me about it. Take it off the road. Pop it. Damn, look at all this traffic.
To on jest...
Get out of the way. I'm coming through.
We got bikes on our six. Smash it, Smoke.
Hold on tight, baby.
Ah, Smoke, no!
No! Ale sterowanie jest kuź...
Oh, they hit a bus.
<laughs> I'll never diss public transportation again.
zajebiste.
Damn, roadblock.
Oh, Smoke, these cats is organized. It's something you ain't telling me, man.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now. Hold on, though, I got an idea.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
The hell with that. We had to lose those cars.
Ej, ale chciałam ich wysadzić.
Don't worry about that. I know a way out, up past Grove Street.
Wysadziłam.
The old sewer tunnel.
<coughs> Naprawdę, sterowanie jest beznadziejne.
Oh, man.
Watch our back.
Smoke, it's more bikes.
Pop they fucking brains out, CJ.
O kurde. Czemu się daje, że tej misji nie da się ten... Nie da się zginąć? Tak szczerze? Chyba. No!
Oh, shit, now the truck's found us again.
Man, stop being so negative. Focus on the good news.
Such as?
We ain't dead and your trigger finger still works, fool. I think the gearbox is screwed up on this thing.
<laughs>
I can't get no speed.
Yeah, who negative now, bitch?
Point taken. I'll keep my mouth shut from now on. Watch our back. Oh, shit!
Oh shit!
Oh, man, the car's found a ramp.
Don't tell me about it. Shoot!
Strzelam!
Hold on!
Get us up that ramp, Smoke.
I'm on it, baby!
Strzelam ile sił w palcach. Ale naprawdę, coś musi być na tym.
We still got bikes on us, man.
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can.
Coś musi być na rzeczy, bo nie da się skuć na motocyklu.
Ooh, total dead truck.
Go around them, man.
Screw that. We taking the scenic route.
Jej, będzie hops. <coughs>
Fry, motherfuckers! That's the old sewer up ahead. Shoot out the gate.
Nice one, CJ. Here we go.
I tak nie trafiłam.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
Don't these guys ever give up?
Nie. Ale żebym trafiła. Mistrzyni nietrafiania. Dziękuję, to ja.
We lost him, Smoke. Man, we better split up.
I'll take it another block and dump it. Man, that was some crazy shit back there.
Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie.
Much love, baby.
Jej, udało się, ledwo żyję. Ale żyję. No, sam nam OG został Loco i Cezar? Cezar. No, ale to sobie już ten odpuścimy. Znaczy ja sobie odpuszczę i jutro sobie pogramy dalej. <clears throat> Dobra, stanę sobie, pożegnam się z wami i tyle wystarczy. Na razie bardzo ładnie idzie. Nie wiem, jak wy uważacie. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. <clears throat> Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z gry GTA San Andreas w wersji remaster. Dzięki. Cześć.